Nazywam się Przewoźny Zuzanna, jestem dietetyczką kliniczną i pediatryczną i prowadzę konsultacje dietetyczne dla przedszkola Spektrum. Dlaczego żywienie dzieci w spektrum autyzmu jest ważne? Dzieci ze spektrum autyzmu mają o 30% bardziej wybiórczą dietę niż dzieci neurotypowe. Może to doprowadzać do licznych niedoborów żywieniowych. Do najczęstszych niedoborów żywieniowych należy niedobór wapnia. Mimo większego spożycia produktów mlecznych, jednak częściej obserwuje się zbyt mało podaży tego mikroskładnika. Wynika to z obecności cukru w produktach mlecznych, które spożywają dzieci ze spektrum, więc zmniejszoną wchłanialnością tego pierwiastka. U dzieci ze spektrum też jest bardzo niska podaż kwasów omega-3, czyli wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, które są niezbędne do pracy mózgu, na przyswajanie informacji, na pracę dziecka na zajęciach i na skupienie. W grupie dzieci ze spektrum częściej obserwuje się występowanie alergii i nietolerancji pokarmowych niż u dzieci neurotypowych, więc wymagają one szczególnego podejścia żywieniowego i edukacji rodziców w zakresie diety. Bardzo często przychodzą do mnie rodzice, którzy już zastosowali pewne wykluczenia żywieniowe z diety swoich dzieci, co nie zawsze jest konieczne, bo dodatkowo prowadzi do restrykcji tak naprawdę żywieniowych, więc zanim rodzic podejmie decyzję o wykluczeniu pewnych grup produktów, warto się skonsultować z dietetykiem.